Witam, przedstawimy wam dzisiaj prywatny serwer Metin2, elothmt2. Zaczniemy od zalogowania się na konto. Można sobie zapisać pasy po boku. Jak widać, automatycznie się loguje. To są moje dwie postacie. Stworzymy nową.
Może wojownika o niku gameplay 007. Sobie możemy wybrać wygląd i wbijamy na serwer. Królestwo Gino. Więc tak. Tutaj jest małe info o naszym serwerze. Można sobie przeczytać, jeżeli jest ktoś zainteresowany podczas gry. Tak, witamy w Metin2. Mamy pomoc i EQ.
Na początek dostajemy Riba i Fymsa akurat na plus 9 na wojowniku. Mamy też podstawowe itemki na pierwszy poziom plus 9.
Ubierzemy się w nie. OK. Teraz może pokażemy, jaki jest exp na tym serwerze. Oczywiście mamy jeszcze pelerynki. Metiny mamy w M1, które możemy sobie bić. Drop z nich jest jednak, nie warto go podnosić, ponieważ jest bardzo denny. Exp widzimy zadowalający. Bardzo szybko wbijemy 30 level. Jednak później, tak około 90 levela w Atlantydzie drugiej dość słabo leci exp. Mały lag. A1. Mamy bonusy postaci, jakie mamy w tym momencie. Teraz mamy silny przeciwko ludziom oraz szansę na blok ciosów. Widzimy tutaj inne bonusy. Atakującą odporność na moby. Teraz inne, czyli na wojownika oraz silny przeciwko wojownikom. O właśnie, jeszcze mamy zwierzaka. No możemy sobie przywołać. Początek mamy reniferka. Widzimy tutaj. Ma pierwszy level, możemy go expić, ale trzeba go karmić porostami, o ile dobrze pamiętam. Teraz pokażemy NPC-ty. Najpierw zaczniemy od handlarki różnościami.
No tak. Miksturki i rosy. No to mamy poty. Te największe są od 120 levelu. Mamy autopotki, zwykłe rosy. Cena rozjazd żółtej 600k. Zielona już ma na przykład 5kk, więc o wiele droższa. Czyli chodzi, jak wejdziemy w handlarkę różnościami. Tutaj widzimy magiczny metal, szkatułki jakieś. Można sobie tutaj zobaczyć. Przetopki. I to co w standardowym privie. Dalej. No zobaczymy, co jest na środku. To jest GM. Możemy tutaj wejść na przykład sobie w grę, dowiedzieć się coś o ulepszaczach, o nadchodzących eventach, w bezpieczeństwo, jak nie utracić konta, po prostu wymianę z innymi graczy, tak? Można sobie przeczytać tutaj, co o tym pisze. Jeżeli zaczynamy swoją przygodę z grą Metin2, warto się z tym zapoznać. Tutaj mamy kamienie duszy za monetką plus 4, jednakże można je ulepszać. Przez języki Chunio, Gino i różne inne księgi różności. To jest to samo praktycznie co u handlarki różnościami, to już widzieliśmy. EQ1. Mamy stalki, zbroje na 61 level, hełmy, biżuterię. Jeszcze tutaj widzimy 6-7 bon oraz zmianę 6-7 bonu.
I jeszcze wam powiem, że nie warto kupować tutaj ze stali, bo za misję z ząbkami tak ją dostaniemy. Za misję po zębach to będzie ta... Jaka? Księgi, tak?
Księgi, tak jest.
No to za księgi dostaniemy jeszcze na przykład hakry i w ogóle te truta też plus 9. I w ogóle warto robić misję u biologa.
Dokładnie i wszystkie przedmioty potrzebne do biologa znajdziemy u rybaka. Widzimy. Można je oddawać co sekundę, praktycznie co chwilę. To jeszcze mamy fajerwerki.
Trzeba tylko w sumie do biologa to dropić sobie kamienie po zębach na przykład, kamienie po księgach, po pamiątkach i certyfikatów TryQIsa, coś takiego. Tego nie można kupić, to trzeba samemu wydropić.
No to jeszcze przyjdzie czas. Tutaj mamy jeszcze kostiumy kosztujące 250 kk. Cena dosyć wysoka, ale w Atlantydzie kasa leci bardzo szybko, więc nie powinno to sprawić większego problemu.
Wędrujący kupiec ma fryzury. Widzimy tutaj bony, które nam daje, na przykład tutaj 10 obrona przed szamanami. Jeszcze może mieć 5 na ludzi. I tutaj mamy kostiumy, tak?
Fantazyjne fryzury.
Dokładnie. Za 10 kk je mamy.
I one są tylko na 15 dni.
Co jeszcze? Co u mnicha możemy robić? Nic nie możemy. KD się ulepsza chyba, o ile dobrze pamiętam, u tego ziomka. Sejn Piąk, nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Włóczęga jeszcze nam został. Tutaj możemy usuwać przedmioty, prawda? Przenieść przedmiot na mnie, aby je usunąć. No, o czym jeszcze możemy powiedzieć?
A u mnicha to można wymieniać golda na smocze monety i smocze monety na golda.
O właśnie. To już wiecie. Aha, jeszcze skille od razu dostajemy na P. Nie musimy szkolić ich ani nic.
Czyli perfekt, perfekt.
Tak, najwyższy poziom. Jeszcze może rzucimy okiem na teleportację. Dobra, nieważne. Teleportacja. Gdzie możemy się teleportować? Główne miasta, miasto M2, ekspowiska sobie zobaczmy. Dolina Orków. Bardzo dobrze. <laughs> Widzimy bardzo fajna frutka. Bardzo fajnie się prezentuje, widzimy. Nieważne. Teleportacja. Ekspowiska mamy Górę Sohan, V1, V2.
Lochy pająków, pustynia, ognista ziemia, las duchów i to wszystko dalej puste.
No, dalej nic już nie ma. Teleportacja, dalej mamy ekspowiska do 115 levela, to jest AV1, AV2, Dolina Węży oraz Diabelska Ziemia. Dalej co mamy? Ekspowiska do 200 levela.
Czyli grota, różne odmiany.
No, on już podniósł, był szybszy. Tutaj mamy reniferka 27 level. Jeszcze bardzo ciekawą opcją jest teleportowanie gracza. Tutaj widzimy, jak jesteśmy na tej samej mapie, możemy wpisać nick gracza i jeżeli on się zgodzi, teleportować go do siebie. Jeszcze mamy buty wiatru. A jeszcze w teleportacji
Inne miejsca i metiny.
inne miejsca, inne teamy mamy. Inne miejsce to Podwieże Demonów, Ziemia Olbrzymów oraz Elitarny Loch.
Dalej. Jeszcze mamy...
A tam mapki z metinami to od 91, 95 poziomu, przepraszam, jest pierwsza. I potem od 140. Ale to i tak na tej 95 to dropią itemki dopiero od 100 poziomu.
Dokładnie. Co tu jeszcze można powiedzieć? Praktycznie to chyba wszystko. Ogólnie serwer jest bardzo ciekawie i dobrze zrobiony. Misje u biologa, tak jak już było wcześniej mówione, bardzo warto robić. Czy odwiedzimy sobie handlarza bronią, widzimy VIP, FMS, ognista strzała. Ja najbardziej opłaca się kupować, jeżeli gramy Archerem. Jeszcze handlarz zbrojami. No, praktycznie nie ma potrzeby, żeby go odwiedzać, ponieważ nie ma nic ciekawego.
Tylko potem jak będziemy mieli chyba 10 poziom, czy jakoś tak i zrobimy tam jakąś misję, chyba, to się do niego idzie i się dostanie kostium albo piłkarza, albo szermierza, zależy co się zaznaczy.
O właśnie, to może zaprezentujemy na szybko. Zobaczymy, jak będzie exp. No, widzimy Tino 30 levelu tam. Gość z nickiem Królik. I widzimy tutaj expimy naszego reniferka jeszcze. Widzimy, ma level exp jest tutaj dosyć wolny jak na niego, ale później możemy mu jeszcze rozdać staty, co ma nam dawać.
Teraz ubijemy sobie metinka.
Widzimy bardzo szybko.
Może nie tak bardzo.
Zobaczymy, który level nam wleci. Jeszcze te przedmioty z Nepshopu. <laughs> Nie wiem, co to jest.
A, tutaj jeszcze mamy pokazane, ile zabiliśmy mobków i postaci z innych i z tego samego królestwa.
My na razie nie zabiliśmy nikogo z obcego królestwa niestety, ale tutaj widzimy, jak nam się powiększa liczba zabitych mobków.
To w sumie te zabójstwa pokazane to w sumie nic nie dają, ale możecie się tak z kolegami wyzywać. Ja zabiłem więcej, nie, bo ja.
To jest bardzo przyjemne, trzeba powiedzieć. Mamy level 13 już. Pokażemy, o co chodzi z tym kostiumem.
Handlarz zbrojami. Widzimy, cześć, mam pytanko. Lubisz piłkę nożną? Odpowiedzmy, że tak. To doskonale. Dziękuję. Okej. Okej.
I dostaliśmy ubranko polskiego piłkarza, ale mógł być jeszcze polski szermierz, co według mnie wygląda fajniej.
Eleganckie. Jeszcze można wydropić takie niebieskie szkatułki. Po otwarciu możemy otrzymywać inteligencję Boga Smoków, atak Boga Smoków, obronę i tak dalej, i tak dalej.
I krytyki i w ogóle. A według ciebie jaki kostium fajniejszy? Piłkarz czy szermierz?
Według mnie piłkarz, ale to jest moja osobista.
A widzisz, mamy różne zdania na ten temat.
No widzisz. To chyba już wszystko, co przedstawiliśmy. To najważniejsze aspekty tej gry. Jeszcze coś dopowiadamy, czy już dziękujemy?
Chyba wypadałoby już podziękować, ale możemy jeszcze wam pokazać skille konia militarnego.
No właśnie. Najpierw sobie weźmiemy... A sobie wezmę Rozpocznij. No. Umiejętności. Widzimy cięcie z siodła, stąpnięcie konia oraz fala mocy. Zaprezentujemy jeszcze. Oczywiście też już mamy na najwyższy poziom. Tam pojedziemy. Tutaj mamy pierwszy skill, cięcie z siodła, stąpnięcie konia. To pokażemy na boku. Widzimy. Taka szarża, można powiedzieć, i fala mocy. Takie fikuśne piorunki.
No i jeszcze ninja ma trochę inną grafikę tego skilla, jeszcze ma skill burzowy strzał, coś takiego, co wystrzela pełno strzał i one omdlewają po prostu.
No, coś takiego. No, tutaj jeszcze możemy zmieniać kanał bez wylogowywania się z gry. Samo nas zaloguje na dany kanał. Czyli możemy sobie wybrać, na jaki chcemy.
I jeszcze w szepcie jest taka opcja, że możemy sobie bezpośrednio zablokować tego gracza albo dodać do znajomych.
Klikniemy go, nie będzie nam się odzywał. No i to chyba wszystko, co chcieliśmy powiedzieć o tym serwerze. Serwer, jak już mówiłem, bardzo fajnie zrobiony, warto w niego grać. Zapraszam do rejestracji oraz do grania w niego. Dziękuję.
Wszystkie potrzebne linki zostaną umieszczone, dzięki i cześć!
Pozdrawiam.